Dzień dobry, witam z zaplecza toru wyścigowego Jerez de la Frontera. Słychać hałasy straszne, bo akurat odbywa się trening Formuły trzeciej, ale ja tu jestem w zupełnie innym celu. Mianowicie oglądamy na razie, ale podobno zaraz będziemy nimi jeździć, dwa nowe samochody marki Subaru, obydwa elektryczne. Jeden już teoretycznie znamy, bo to jest tylko nowsza wersja, lifting, głęboki lifting Solterry, czyli, nie oszukujmy się, Toyoty BZ4X, która jednak w tej marce podobno jest zupełnie inna niż w Toyocie. Zobaczymy. Czas pokaże. Istotniejszy jest ten drugi samochód, który w tej chwili jest za mną. On się nazywa Uncharted. On się nazywa Uncharted, albo jak kto woli, Toyota CHR, bo generalnie, konstrukcyjnie one są do siebie bardzo zbliżone. Tylko Uncharted jest całkowicie elektryczny. Jest całkowicie elektryczny i tę jego cechę, elektryczność, Toyota przejęła od Subaru. To jest wciąż awangardowy samochód dla wyjątkowych ludzi, ale w wydaniu Subaru, no cóż, Subaru twierdzi, że ten elektryczny samochód, który może mieć przedni napęd i 165 koni, 185 koni lub 338 koni i napęd na 4 koła, on zastąpi Crosstreka, czy XV jak kto woli. Jak część z Was wie, ja mam XV. Nie wyobrażam sobie, jak elektryk mógłby zastąpić tamten genialny samochód, który owszem, ma słaby silnik, ale wszystko inne najmocniejsze, jakie istnieje. No ale podobno zaraz ruszymy na jazdy testowe, nie po torze, ale nawet po torze offroadowym. Zobaczymy, zapraszam za chwilę. Witam zza kierownicy zupełnie, totalnie nowego Subaru, które już Wam przedstawiłem wstępnie. Mianowicie to jest całkowicie elektryczny CHR, Toyota CHR, produkowana w zakładach Toyoty Toyota też robi elektrycznego CHR-a, tyle że ich elektryczny CHR jest zupełnie, kompletnie inny. Ten, którym jadę tutaj, to jest środkowa wersja, bo bazowej jeszcze to nam Subaru nie zdołało podstawić. Bazowa jest przednionapędowa i ma krótki zasięg. Ta jest również przednionapędowa, ale ma duży zasięg. Duży to znaczy ponad 500 km. Ma 228 koni i około 300 Nm. To wiadomo, że to się jeszcze może zmieniać, prawda? No bo procesy homologacyjne, przedprodukcja, znacie te wszystkie gadki. To, co jest czysto subarowe, to jest to, co podkreślają od samego początku ludzie z Subaru, mianowicie, że to jest tak dalece inaczej zrobione niż Toyoty, że no one są tylko podobne do siebie. Wiecie, o co chodzi, no bo była kwestia BRZ-a i 86 gier, czyli samochód, który ma niby tę samą konstrukcję, niby te same graty, ale jest inny. I tu, no cóż, zostaliśmy przeprowadzeni przez próby zrywu, których nie filmowałem, bo mnie cholera cisnęła, ponieważ przeciwko nam wystawiono, przeciwko elektrykom, wystawiono WRX-a STI. I nie pozwolili go prowadzić. Więc trudno, teraz jedziemy na tor sprawnościowy, na którym również doskonale widać, jak bardzo jest to szybkie auto, jak bardzo potrafi jeździć. Czekam tylko na kolegę instruktora. Ich verstehe, ich kann das alleine machen, du bist ganz einfach nur hier.
Ich bin hier beim Auto und dann kannst du wechseln.
Ja, und dann wechseln wir das Auto. Alles klar, ich bin beim Recording. Wszystko jasne, kolega instruktor tu po prostu czeka z kolejną wersją tego samego elektrycznego Subaru, które się nazywa Uncharted, czyli niezbadana część mapy, biała plama na mapie. Dlaczego? Trudno to wytłumaczyć, bo w sumie chyba nawet Subaru nie wymyśliło sensownego tłumaczenia. Jesteśmy na początku toru sprawnościowego. Mamy 228 koni tylko na przedniej osi.
Po mokrym, po śliskim. Jak widać, samochód sobie sam doskonale radzi. Prowadzenie jest może nie aż zachwycające, ale ponieważ jadę samochodem nietopowym, topowy dopiero będzie, to mam 18-calowe felgi, czyli opony się już bardzo mocno muszą poddawać na takim torze. Przepraszam za te hałasy, ale tutaj jest radio, ono musi być. Fantastycznie zwrotne auto, fantastycznie zwinne, niezwykle posłuszne wobec kierowcy. Lekko podczas ruszania z kopyta było czuć torque steering, czyli wyrywanie kierownicy przez moment obrotowy silnika, no to jest tylko przedni napęd. Zaraz będziemy w czteronapędowcu, zobaczycie, jaka jest różnica. W każdym razie to nie jeździ absolutnie tak jak jakakolwiek Toyota. Zresztą będę dla Was jeszcze jeździł zaraz nową Solterrą, czyli Toyotą BZ4X, która jest też produkowana przez Toyotę jako Subaru, ale dopieszczana i charakter ma już inny, Subarowy. Tu było widać, jadę z wielką przyjemnością, z wielką swobodą, wszystko jest takie, jak powinno być. Przesiadam się teraz do czteronapędowej, zapraszam za chwilę. Ok, ten sam tor, podobny samochód, ale tylko podobny. Z zewnątrz jako inne auto jest do rozpoznania tylko i wyłącznie dzięki 20-calowym, przepięknym felgom. Natomiast to, co jest pod spodem, to tu widać. Napędzane 4 koła, razem 338 koni i 440 Nm rozłożonych na 4 koła. Ten sam tor, uwaga. Ani cienia zawahania, ani cienia szarpnięcia, ani cienia wyrywania kierownicy.
Po mokrym po prostu jak po sznurku. Kopyto niesamowite. Prowadzenie zachwycające, bo w ogóle nie czuć, że to jest bezwład jakiś spowodowany przez obecność baterii. Zwrotność ta sama, ale zdolność do pokonywania zakrętów z gazem jest po prostu oszałamiająca. Fantastyczne auto, zupełnie, kompletnie inne od tego przednio-napędowego. To jest po prostu fun car, to jest samochód dla przyjemności. I to jakiej? Mamo moja, jak tym się jedzie? Ach, mój Boże. Kto by pomyślał, że coś, co zaprojektowała Toyota, może być tak fantastyczne i nadal pozostawać po prostu samochodem kompaktowym dla rodziny. No to ciąg dalszy testu. Tym razem siedzimy w samochodzie na odcinku offroadowym i to będzie prawdopodobnie jeden z najnudniejszych filmów, jakie można pokazać, bo przecież siedzimy w czteronapędowym Subaru. Jak wiadomo, w Subaru czteronapędowym, jak jedziesz w offroadzie, to jedyne, co musisz zrobić, to nacisnąć gaz.
Okay, we can just turn on the X mode on, the first one.
Dobra, włączyliśmy X-Mode, czyli że będzie pełne terenowe wsparcie i jedziemy teraz tam. Oczywiście, jak zwykle, tego się nie da pokazać w zwykłej kamerze, ale ile tutaj mamy? 35 stopni? 30 na pewno. Zaraz się nam pokaże, ile mamy stopni. No, 30 mówiłem. Tak wygląda strasznie ciężka praca kierowcy tutaj. On po prostu kręci kierownicą. Reszta robi się sama. To jest Subaru.
To jest Subaru.
I to jest nudne.
Here we can stop where is it really steepy, and we can try to set up the cameras.
Okay. Can you turn on the...
Yes, sure.
Yes. Okay.
We can now turn on the grip control. It is here on the dashboard. You can see we have 5 steps, like 5 levels of speed.
Okay.
The first one is around 2-2.5 kilometers per hour, and the latest one, the fastest one, is like 12 kilometers per hour. The grip control, you can use uphilling, also downhilling, and you can set up it every time while driving.
Okay. All right.
Now I just need to release the brake pedal and the car will go so smoothly up. Then now I'm releasing 1, 2, 3 seconds and the car goes up very smoothly.
Go.
And I can just increase the speed a little bit to level 2, level 3, level 4.
Okay. Jak zapewne już się domyśliliście, jesteśmy w elektrycznym Subaru. To jest model Uncharted, czyli to, co pozwoliłem sobie przetłumaczyć w dość dowolny sposób jako biała plama na mapie, bo ten samochód ma służyć do odkrywania nieznanych miejsc. A to jest oczywiście może nie dokładnie Toyota CHR, ale dokładny odpowiednik Toyoty CHR, tylko zrobiony przez Subaru. I to trochę inaczej wszystko razem i pracuje, i jeździ. Przesiadam się teraz do nowej Solterry i będę jechać po tym samym torze. Do usłyszenia. No i znów na torze sprawnościowym. Tym razem za kierownicą nowego Subaru Solterra, czyli Toyoty BZ4X. Tyle, że w po pierwsze topowej czteronapędowej wersji, czyli również 338 koni, 440 Nm, tak samo jak w Uncharted, ponieważ technicznie te samochody są niemal identyczne. Oczywiście tu jest dużo więcej samochodów w każdą stronę, tu jest większy rozstaw osi, tu mamy do czynienia z autem, które już na rynku istnieje dłuższy czas, ale w ramach liftingu, no powiem Wam wprost, poprawiono zasadniczo wszystko. Jest to szałowe, oszałamiające, strasznie mi się to podoba, bo zniknęła Cała ta otoczka typowa dla elektryków. Kiedy, no tak jak tu, wyjeżdża człowiek na tor sprawnościowy, trochę pozakręcać, kierownica jest gumowa i wszystko razem zachowuje się tak, że od razu wiemy, że jedziemy strasznie ciężkim elektrykiem. No więc popatrzcie, jak się pokonuje mokry tor. Nawet nie drgnęło, nie musiałem zdjąć nogi z gazu, nie musiałem kontrować w żaden sposób. Popatrzcie, jak się pokonuje slalom. Jasne, w tym samochodzie czuć, że jest to elektryk, który ma na pokładzie akumulatory. Ale nie ma to nic wspólnego z tym, jak Solterra czy BZ4X jeździły przed liftingiem. To jest tak, jakby zawieszenie zrobiono od nowa. Nie jest to tak ostry, tak zwinny, zwrotny samochód jak Uncharted, ale nie ma być. Tam to jest fun car, nawet przednionapędowy, to jest kompakcik. Tu jedziemy pełnowymiarowym samochodem segmentu klasy średniej, który potrafiłby zagonić w mysią dziurę i w kozi róg ogromną większość samochodów tej wielkości. Wszystko się zgadza. I trzymanie drogi, i przyspieszanie na wyjeździe z zakrętu, i hamowanie. Wszystko jest takie, jak powinno być. I systemy elektroniczne, które działają niesamowicie, bo przejechaliśmy, tak jak wam mówiłem, że między innymi będziemy to robić. Przejechaliśmy przez tor offroadowy, o konkretnie takim, tyle że topowym na 20-calówkach, modelem Uncharted. I to jest po prostu niewiarygodne, jak to sobie radzi. To jest wszystko to, co w Subaru było do tej pory robione, tych bardziej uterenowionych Subaru, ale jeszcze lepsze. I jeszcze lepsze. I jeszcze lepsze niż jesteście sobie w stanie wyobrazić. Wracając do konkretów. Tu mamy opcjonalnie 22-kilowatową przetwornicę pokładową, czyli do ładowania prądem przemiennym. Tam mamy seryjnie taką przetwornicę. I to, i to, oba modele dają się prądem stałym ładować z mocą do 150 kW. Więc naprawdę jest Nieźle. A jeszcze w dodatku, w przypadku Solterry, lifting spowodował, że odbywa się to sprawniej, szybciej. Baterie są w inteligentny sposób przygotowywane do ładowania. Jasne, wciąż mamy do czynienia z samochodami, które są niepewne, jeśli chodzi o to, jak taki kierowca jak ja sobie myśli, czy ja dociągnę, czy ja znajdę odpowiednią ładowarkę. Ale tak jest ze wszystkimi elektrykami. Niemniej jeździ się tym genialnie. Powiem wam, że świnie nam podłożyli, bo próby dynamiczne były elektryk przeciwko Subaru WRX STI z ostatniej Final Edition. Wiadomo, że dostała w skórę na próbach zrywu, bo elektryki są szybsze. Ale tamten samochód ma w sobie to coś, ma duszę. Tu mamy do czynienia z geniuszem inżynierskim i komputerowym. I z całą pewnością są to samochody, z którymi będzie Wam zaskakująco po drodze i którymi byście chcieli jeździć. Dziękuję, do widzenia.